Dzień dobry wszystkim, którzy mają dzieci albo jeszcze nie mają, nawet tym, którzy ich nie planują, ale lubią słuchać tego podcastu oraz wszystkim ciociom, wujkom, ciociom przybieranym i wszystkim, którzy lubią przytulanie, bo dzisiaj będzie właśnie o przytulaniu, ale nie tylko, bo będzie po prostu o fizycznej obecności, o tych małych rzeczach, które dają nam jakieś poczucie więzi, przynależności, bliskości, czyli o czymś, co jest mi bardzo bliskie i czego sama potrzebuję bardzo dużo, bo po angielsku się mówi I'm a hugger, a po polsku powinno być chyba, że jestem przytulaczem. Bo bardzo lubię się przytulać, przytulam nawet ludzi, których widzę pierwszy raz w życiu na powitanie. Chętnie przytuliłabym też was, gdyby się dało i mam wrażenie, że to zresztą nie jest wrażeniem, bo jest poparte badaniami, że przytulanie nie tylko zmniejsza stres, obniża kortyzol, wytwarza oksytocynę, ale każda osoba, która była chociaż raz w życiu, wiecie, smutna, czuła się niespokojna, zła albo miała w sobie jakieś niewyrażone napięcie, no to na przykład jak jesteśmy w biurze i kiedy ktoś nas przytula w takiej chwili, to puszczają nam czasem emocje i zaczynamy płakać, tak po prostu, bo przytulanie daje nam ulgę w postaci poczucia bezpieczeństwa. I kojarzy się z tym, z czym powinno dzieciństwo, właśnie z byciem w ramionach kogoś czułego, komu na nas zależy i kto się może nami zaopiekować. Więc mogą nam puścić emocje, bo bardzo potrzebujemy czyjejś bliskości i poczucia się jak małe zwierzątko. Przytulanie jest arcyważne i daje mi w życiu ogrom przyjemności. I doskonale wie o tym partner dzisiejszego odcinka, bardzo mi bliski i chyba bliski każdemu wychowywanemu w latach 90. Symbol małej przyjemności, której smak bez kitu się nie zmienia i przenosi mnie do mojego pokoju, jak przyjeżdżała babcia Irena i przywoziła w siateczce foliowej spakowane dla mnie i mojej siostry słodycze, które nam dawała. I były w niej, no właśnie, słodycze marki Kinder i najbardziej ekscytowały mnie wtedy, no rzecz jasna, jajka z niespodzianką, z których wyciągałam małe hipki, krokodyle i tam inne cuda. W dalszej kolejności coś, co sobie kupuję do dziś, czyli Kinder Czekolada oraz mój hit <laughs> z okresu pracy w reklamie, który sobie kupowałam na wieczory do jedzenia przed na wspólnej, czyli Kinder Mleczna Kanapka. Pyszna, bez kitu, pyszna przekąska z lodówki, co ciekawe, jak poznałam Natalię, to się okazało, że każda z nas ma swoją własną metodę na jedzenie Kinder Mlecznej Kanapki. Ja gryzę normalnie po kolei, tak jak idzie, a ona obgryza ten biszkopcik puszysty dookoła, on z miodkiem pyszny, a na samym końcu zjada ten chłodny, mleczny środek. Na samym końcu. Jest to coś niebywałego, chciałabym, żebyście to widzieli. I też przypomina mi to ten super moment, jak nas w drugiej osobie zachwyca taka, wiecie, jej odrębność. Ale co ma Kinder Mleczna Kanapka do przytulania? Ano to, że we wrześniu w sklepach pojawi się edycja limitowana z 5 różnymi hasłami na opakowaniach, które właśnie przypominają o tym, jak ważne jest w każdej rodzinie przytulanie się. Ja już mam ślinotok po tym <laughs> pięknym początku. Mam nadzieję, że macie gdzieś blisko sklep, w którym zaspokoicie swoje żądze, bo ja muszę jechać, żeby je zaspokoić aż do polskiego sklepu na Chlemurze. Także co chyba zrobię, jak nagram.
Pierwsze, z czym mi się kojarzy przytulanie, to przytulanie przed dłuższą nieobecnością. A takie najbardziej codzienne to przytulanie dziecka przed wysłaniem go na przykład do przedszkola, żłobka czy do szkoły, czyli gdy my idziemy do pracy, a nasze dzieci muszą bezpiecznie spędzić gdzieś czas. No i na przykład nie wszystkie dzieci lubią chodzić do placówek, nie będziemy się tu oszukiwać. Gdyby moja córka miała do wyboru zostać w domu czy iść do przedszkola, to niezależnie od tego, jak się tam dobrze bawi, to woli być w domu i bawić się swoimi zabawkami, którymi się nie musi z nikim dzielić. I pamiętam, a teraz zaczyna się wrzesień, to pierwsze chwile, kiedy Helena jeszcze nie znała przedszkola, były dla niej trudne. I wiem, że masa rodziców się mierzy z tym samym rozdarciem, bo wiemy, że interakcje z innymi dziećmi są ważne, wiemy, że musimy pracować, wiemy, że dziecku nie dzieje się tam krzywda, że ma atrakcje, zajęcia plastyczne i tam cuda na kiju, tablice świetlne, których nie ma w swoim pokoju, ale nie zawsze chce zostać bez nas. I pamiętam te trudne momenty pierwszych rozstań. I to, jak właśnie ważne było, żebym się nie śpieszyła i żeby to rozstanie na parę godzin było, wiecie, nie było poprzedzone rozstaniem w pośpiechu. I pamiętam, że przytulanie było tu kluczowe, takie nieograniczone. I czasem trwało 5 minut, a czasem 20. I pamiętam, jak czułam presję, widząc, że niektóre dzieci z zadowoleniem, wiecie, w podskokach wbiegały do sali, w ogóle się nie odwracając do swoich rodziców, podczas gdy ja musiałam poświęcić więcej czasu, bo Helena zdecydowała się wejść do sali zabaw dopiero po pewnym czasie. I ta presja nie tylko szkodziła mi, ale też jej. Dlatego kiedy ją wyłapałam i wiedziałam, że muszę gdzieś być na konkretną godzinę, no to wyjeżdżałyśmy po prostu wcześniej, właśnie po to, żeby to rozstanie nie było na szybko, a żeby było poprzedzone tym tuleniem. I pamiętam, że Helena wklejała się we mnie, jak się wkleja mordoklejka w zęby, a ja ją gładziłam po plecach i się bujałam, robiąc dokładnie to, co chciałabym, żeby było dane mi, niezależnie czy idę do nowej pracy, na studia, czy nawet na siłownię, której nie znam. No, każdy z nas czułby się lepiej, gdyby czując stres, mógł liczyć na czyjeś ramiona i się uspokoić. Dlatego do dziś, przed rozstaniem w przedszkolu, mimo że moja córka chodzi tam już drugi rok i zna każdy kąt, tulimy się na ławce i to jest taki rytuał. Do tego też doszło coś, co bardzo nas wsparło przy adaptacji, czyli buziaczki na później, czyli takie buziaki całowanie w dłoń i zaciskane w piąstki. Później dziecko sobie może je schować do kieszeni i mieć zawsze poczucie, że buziak rodzica jest w zasięgu. Pamiętam, że pomogło nam też rysowanie tatuażyków na ręce Heli, po prostu cienkopisem albo flamastrem, że w momencie tęsknoty mogła przyłożyć palec do takiego serduszka i połączyć się w jakiś sposób z mamą. Świetnie to działało i wspominam ten etap już trochę jak przez mgłę, co może stanowić dla tych z Was, których adaptacja szkolna albo przedszkolna jest trudna i rozpoczęła się teraz, może Wam to dać jakąś nadzieję. Więc tak jak mówię, jak nie ma przedszkola, no to Helena nie narzeka, ale na przykład moja mama mi powiedziała, że jak ja byłam mała i byłam chora, i nie mogłam iść do placówki, to rodzice musieli mnie oszukiwać, że jest weekend albo jakieś święto, bo zrobiłabym dramę, że nie poszłam, bo mi się tak podobało. Ale przytulanie potrafi przy rozstaniu zdziałać naprawdę dużo i dać ogromne poczucie bezpieczeństwa. I nie musi być to przytulenie takie, wiecie, dramatyczne, prawie jakbyśmy już mieli dziecka nigdy nie zobaczyć, bo ono faktycznie może się zestresować, że tak jest. Tylko to pożegnanie powinno być pogodne, że za niedługo się znowu zobaczymy, wrócę z pracy, zawsze przecież wracam, a teraz mocna, mocna tulka i przytulimy się też po moim powrocie i coś fajnego porobimy. Więc czasem się zdarza, że panie nauczycielki chcą pomóc. No bo nie uważam, że to wynika z jakiejś złej intencji i wiecie, zachęcają do na przykład odwrócenia dziecięcej uwagi i wyjścia. Albo odrywają przytulone dziecko z ramion opiekuna i ja się z tym akurat nie spotkałam, ale nie pozwoliłabym nigdy na odklejanie Heleny ode mnie siłą, ale wiem, że takie sytuacje się zdarzają i ostatnio natrafiłam na świetny post w tym temacie autorstwa Gosi Stańczyk na Instagramie, że co możemy powiedzieć, jeśli ktoś nam wyrywa dziecko siłą z rąk. Nieważne, czy w placówce, czy na przykład w szpitalu. Że możemy powiedzieć, widzę, że moja córka jeszcze nie jest gotowa, albo potrzebujemy jeszcze czasu, albo chciałabym zostać, aż moje dziecko będzie gotowe do rozstania, albo po prostu damy znać, kiedy będziemy potrzebowali pomocy. Dziękuję. I to stawianie granic w uprzejmy sposób no przyda się chyba każdemu rodzicowi, który wiecie, no nie chce robić nauczycielom problemu, w cudzysłowie, w postaci swojego płaczącego malucha, ale jednocześnie chce coś zrobić po swojemu, zgodnie ze swoimi metodami. Więc przytulenie i ta bliskość przed rozłąką jest mega ważna. Zobaczcie tylko, jak to wygląda na lotniskach. W ogóle przytulanie na lotniskach, na przylotach i na odlotach. Ludzie potrzebują się przytulać, kiedy długo się mają nie widzieć. I to jest nasz automatyzm. I jak sobie o tym myślę, to przytulenie jest też ważne dla rodzica, bo możemy przytulenie zauważyć w takim ujęciu, że gdy już dzieci dorastają, nagle tulenie i buziaczkowanie staje się, wiecie, takie dla dzieci, nie? Że już jestem duży albo duża i ja już nie potrzebuję. Już mamo, weź nie rób wiochy, już nie jestem dzidziusiem. Więc jeżeli dziecko to widzi, że rodzice albo opiekunowie dużo się ze sobą przytulają, że uścisk jest językiem miłości, to uznaje je za naturalne, a nie coś, co dotyczy tylko dzieci, że jest dziecinne. Więc ważne jest obserwowanie bliskich osób, po prostu okazujących sobie uczucia. To jest w ogóle coś, co by było mega super w każdym domu, w każdej rodzinie i w każdym układzie rodzinnym. To obserwowanie bliskości i czułości. I wiem, że nie każdy z nas mógł obserwować swoich rodziców przytulających się i to jest coś, nad czym jako pokolenie możemy pracować, czyli tulić się wspólnie, przytulać partnera czy partnerkę bez szczególnego powodu, bo po prostu mijamy się w drodze do przedpokoju. Więc to okazywanie uczuć i obserwowanie zakochanych albo kochających się opiekunów tak ogromnie wpływa na poczucie bezpieczeństwa.
To jest wspaniałe, no to daje poczucie stabilizacji, takiego fundamentu, że dom jest spokojny i przewidywalny i pełen czułości. Nawet jeżeli rodzice się pokłócą, ale się godzą i dziecko obserwuje ich uścisk, to daje to po pierwsze no, spokój, a po drugie no, uczy dziecko, że przecież to jest normalne, że ludzie się różnią, tak? Ludzie się kłócą, ale też się godzą. Nie wiem, ile dzieci naszego pokolenia było świadkiem pogodzenia się rodziców albo opiekunów po jakichś napięciach. Mam wrażenie, że niewiele, ale a zobaczcie, jakby to obniżyło stres u dziecka. Po tym, jak wyczuwało jednak to napięcie w domu. No przytulanie, it's a thing, no ludzie, <laughs> powinna po prostu powstać partia polityczna jakichś przytulaczy. Stanęłabym na jej czele, no. Inny typ przytulania to są przytulenia i bliskość po jakimś małym wypadku. Czyli na przykład spadnięciu z hulajnogi, uderzeniu się w huśtawkę, czy tam, nie wiem, nasypaniu sobie piasku do oka. Czyli w każdej sytuacji, kiedy dziecko coś zaboli. Czasem może nie zaboleć, ale może wystraszyć. I to już jest wystarczający powód do płaczu i powinno sobie dziecko móc beztrosko popłakać. I zaobserwowałam kiedyś na placu zabaw, jak różne jest często podejście opiekunów. Na Islandii mają dzieci bardzo swobodny styl zabawy. Raczej nie ma reguł, place zabaw często w ogóle są nieogradzane, można się na nich zranić w kamieniach albo podrapać dziką różą rosnącą dookoła piaskownicy. Ale islandzkie dzieci, jak się przewróciły albo na przykład się uderzyły, czy tam pokłóciły z kimś, rzadko kiedy szły zapłakane do rodzica. A polskie dzieci robiły to za każdym razem i zastanawiałam się, z czego to może wynikać. I tu stawiam hipotezę, nie poprę tego żadnymi badaniami, ale widzę, jak Islandczycy rodzice wciąż w 2024 roku potrafią wypłakiwać dzieci. Nie wszyscy oczywiście, ale widzę tu dużo, dużo częściej takich przypadków niż w Polsce. Te słynne wózki stojące z niemowlakami przed kawiarniami czy restauracjami, albo po prostu przed mieszkaniami, bardzo często mają w sobie nie śpiące, ale popłakujące dzieci. I nie są wtedy błyskawicznie podnoszone i przytulane. Ja bym nie dała rady, bo to by dla mnie to była tortura. Mam nawet odruch, żeby sama iść i to obce dziecko przytulić. Ale Islandczycy uważają, że odrobina płaczu nie zaszkodzi. I oczywiście jak jesteśmy pod prysznicem i nie jesteśmy w stanie wyskoczyć do łóżeczka w sekundę, albo prowadzimy samochód i dziecko z tyłu płacze w foteliku, no to zrozumiałe, że nie przytulimy dziecka od razu. I to nie jest wypłakiwane, nie, no to można powiedzieć, jestem przy tobie, zaraz się gdzieś zatrzymamy. Albo krzyknąć do pokoju, że zaraz przyjdę, kąpię się, zaraz, zaraz będę. Ale ja mówię o takim intencjonalnym czekaniu, aż dziecko samo się uspokoi i przestanie płakać. I te dzieci na placach zabaw, mam wrażenie, że po prostu po kolejnym albo wielomiesięcznym ignorowaniu swojego płaczu, te dzieci przestają już nawet okazywać w ten sposób swój strach czy ból. Że rodzic siedzi z innymi rodzicami i grilluje, albo jest zajęty rozmową przez telefon. I przyłapałam nawet kilka razy takie prawie płaczące po upadku dziecko, zerkające najpierw w stronę rodzica i ewidentnie rezygnujące z popłakania się, gdy widziało, że rodzic jest zajęty, czyli jest niedostępny w tym momencie. I teraz, no czy to dobrze, czy źle?
No nie jestem psychologiem i nigdy nie będę i nie wiem, ale jakbym miała zgadywać, to takie duszenie w sobie emocji albo takie poczucie, że ja już jestem na tyle duży, że muszę sobie radzić sam. No nie brzmi to optymistycznie. I czasem, kiedy moja córka się uderzy i zaczyna płakać, to pytam, czy to cię zabolało, czy bardziej się przestraszyłaś? I ona może wtedy powiedzieć, boli, tutaj mnie boli, no to wtedy ja wiem, że trzeba ojojać i sprawdzić, czy coś tam się stało poważnego, ale czasem wystarcza jej samo zauważenie i pytanie, żeby mogła powiedzieć, co się stało, czy że na przykład się wystraszyła. I gdybyśmy jako dorośli z taką samą uważnością podchodzili do swojego stanu i sobie zadawali pytanie, czy to, że chce mi się płakać, wynika ze strachu, z bólu, z bezsilności, z przebodźcowania, czy z samotności, z czego, to mogłoby nam zaoszczędzić to dużo bólu takiego, wiecie, kumulowanego w sobie przez tygodnie, a czasem miesiące. I dlatego to czasem przypadkowe przytulenie przez koleżankę w pracy i pytanie, co tam się dzieje, sprawia, że nam puszcza wszystko i płaczemy, no właśnie, no jak dzieci. Więc płakać jak dziecko to jest nawet przecież związek frazeologiczny i czasem się wydaje, że tylko dzieciom wolno płakać. No kochani, jak dobrze wiemy, płakać może każdy, ale nadal często gdzieś się słyszy w oddali nie płacz. No i po co się tak mazać? I co ciekawe, nikomu się nie zdarzyło chyba powiedzieć tak do drugiego dorosłego, który płacze. Jak płacze dorosły, no to każdy normalny chce okazać wsparcie, co wynika z naszej empatii. A poprzez przytulenie płaczącej osoby my uczymy dziecko empatii, bo w ogóle empatia jest rzeczą, której się uczy aktywnie dziecko. Nawet przez przytulenie właśnie tego dziecka. I jak kiedyś ja się popłakałam przy Helenie, zdarzyło mi się to chyba z 2 razy, to widziałam, że ona zareagowała właśnie tak, jak ja wobec niej. Czyli przyszła i mnie przytuliła. I to było bardzo wzruszające. I serio w ciągu kilku sekund <laughs> przestałam płakać, bo zachwyciło mnie to, jak te dzieci łatwo to łapią i właśnie okazują tę empatię, właśnie uczone tego, że inni są wobec nich empatyczni. I to przytulenie małych rączek dało mi absolutne naładowanie. I w ogóle mam wrażenie, że tulenie się z dzieckiem, nawet jeżeli jesteśmy tylko ciocią i przytulamy małego dzidziusia, to automatycznie obniża w nas napięcie. I ostatnio miałam przyjemność potrzymać 3-miesięczną kuleczkę, małą dziewczynkę, której stópki jeszcze nie dotykały żadnych butów ani ziemi. I powiem wam, że przytulenie małego dzidziusia, Chryste Panie, jakie to jest przyjemne. Natalia też była zachwycona, nigdy wcześniej nie trzymała tak małego dziecka. I bez kitu zachwycała się zapachem i właśnie tym, jak kruchutkie i wymagające delikatności jest małe dziecko. I to też totalnie obniża stres, mam wrażenie. Spokój, z jakim się trzeba przy maluchu po prostu zachowywać. Wspaniałe tulenie dziecka malutkiego, polecam każdemu. Ale mówiłam o tym pozwalaniu na płacz i reagowaniu na niego. To nie jest tak, że wychowamy, wiecie, pejoratywnie się mówi, mazgaja, nie? Tylko poprzez dawanie dziecku przestrzeni i swobody na wypłakanie się w objęciach bezpiecznego opiekuna, niezależnie czy jesteśmy ciocią, nauczycielką, dziadkiem, czy przybieraną mamą, czy tatą, to dajemy dziecku sygnał, że jest bezpieczne, że ma na kogo liczyć, że ma się do kogo zwrócić w chwili problemów w przyszłości, że jesteśmy otwarci na nie i na wysłuchanie go, że jesteśmy obecni. I to jest na maksa budujące, że uścisk jest w stanie wyzwolić w nas Tyle przekonań, z którymi możemy iść dalej przez życie i dorastać z tym przekonaniem. Wspaniałe, no, użycie rąk do uścisku, instynktowne. Jest jeszcze taki temat tulenia związany z zasypianiem. Że jak nam się wspaniale zasypia, jak możemy się do czegoś albo do kogoś przytulić. Niektórzy śpią z psami, inni dorośli nawet w dorosłości śpią z przytulankami, niektórzy mogą się przytulić do partnerów, inni do poduchy. I mamy w sobie ten naturalny odruch wtulania się, nawet w pościel i przysuwania jej sobie do twarzy. Że spanie w stadzie jest no, tak samo naturalne, co krzywienie się po zjedzeniu czegoś cierpkiego, no jak niedojrzała porzeczka, co ostatnio zrobiłam na placu zabaw, wsadzając sobie pełną garść niedojrzałych owoców do ust. Lubimy spać z innymi. I nie mówię tu o tym, że nie jest przyjemnie się rozwalić samemu jak rozgwiazda w wielkim łóżku, ale spanie z przytulonym kimś do nas albo my do kogoś jest po prostu dla nas jakąś potrzebą. I tu pytanie, spać z dzieckiem czy nie spać z dzieckiem? I rodzice dzielą się na kilka obozów. Jedni kochają spać z dzieckiem i śpią z nim do oporu, aż samo się nie przeniesie do swojego łóżka i po prostu będzie wolało spać samo. Inni szukają sposobów, żeby to dziecko wysłać do jego łóżka jak najwcześniej, dużo wcześniej niż dziecko samo wyrazi gotowość. Jeszcze inni od początku traktują łóżko rodziców jako łóżko rodziców. No i od początku przyzwyczajają dziecko do spania w jego pokoju. Ale niezależnie jakim rodzicem, w sensie z jakiego obozu się jest, dziecko zawsze śpi najgłębiej, jak czuje ciepło opiekuna. I to jest biologia. Mały ssak się musi czuć bezpiecznie i czuje się bezpiecznie, jak słyszy oddech albo bicie serca dorosłego. Bo po to są przecież te wszystkie misie szumiące i tam te wydry, co im się rusza brzuszek przy mechanicznym oddechu, że wsadza się je dzieciom do wózka czy tam do łóżeczka, żeby słyszało bicie serca. Więc wspólne spanie z dorosłym wydłuża czas snu, a dzieci śpiące z rodzicami płaczą, płaczą 4 razy rzadziej niż śpiące osobno. Takie informacje znalazłam w artykule autorstwa Karoliny Piotrowskiej na stronie Dzieci są ważne. I co ciekawe, pada tam nawet informacja, że dzieci śpiące z rodzicami są mniej lękliwe i rzadziej korzystają z opieki psychiatrycznej w przyszłości. Więc w artykule, który podlinkuję też w opisie, przeczytałam, że średniowieczne zapisy europejskich nawyków snu już w V wieku opisywały, że sen był wtedy taką praktyką społeczną, taką budującą społeczność, w której nierzadko uczestniczyli też goście jacyś, zapewniając ciepło i bezpieczeństwo. No i mało kto sobie mógł wtedy pozwolić na domostwo, w którym każdy miał swoją sypialnię, jakąś tam sień. Wiadomo, dopiero w XV wieku i to tylko najbogatsi mieli więcej pokojów sypialnianych, co też było oznaką jakiegoś statusu. Ale jako że człowiek to ssak, jest jednym ze ssaków, które wymagają najwięcej początkowej opieki. Nie jak koń, co tam od razu po urodzeniu jest w stanie sam chodzić i tak dalej. Takie spanie z opiekunami wystarczająco blisko, żeby mieć zapewnione właśnie to czucie rodzica, przynajmniej dwoma zmysłami, na przykład dotyk, zapach, dźwięk, im więcej, tym lepiej, jest dla większości ssaków naturalne. Co nie zmienia faktu, że nie zawsze jest gwarancją dobrego snu i wie kto o tym każdy, kto w łóżku o szerokości 160 cm chciałby spać z pięciolatkiem wiercącym się i wierzgającym przez sen. Ale czy daje to poczucie bezpieczeństwa i bliskości? Pomijając już walory wygody, no daje, no. I przytulanie właśnie przez sen i przed snem też pozwala nam głębiej i łatwiej zasnąć. To jest po prostu bardzo przyjemne. Sama czuję się nieswojo, gdy nie śpię ani z Heleną, ani z psem, ani z Natalią. Jak jestem w hotelu sama, to choćbym miał najwygodniejszą z poduszek i najmilszą z pościeli, brakuje mi czegoś ciepłego, czego mogę dotknąć stopą, żeby poczuć ten punkt styku. Bo to mi właśnie daje poczucie bezpieczeństwa. Przytulanie się przez sen, no genialne. Jeżeli chodzi o takie bliskościowe rytuały przed snem, to mam jeszcze mój ulubiony. Poza czytaniem książki, a później pytaniem się córki, co jej się najbardziej podobało danego dnia, za co jest wdzięczna, za co ja jestem wdzięczna, to polecam Wam rytuał wysyłania komuś snów. No bo one się pojawiają, chcemy czy nie chcemy, też te sny niemiłe, czy jakieś senne koszmary. Ja wymyśliłam wierszyk po prostu na poczekaniu, który już mówimy razem na głos przed każdym zasypianiem. I to jest magiczne zaklęcie. I ono brzmi tak. Czary mary, czary mary, odganiam sny i koszmary. Niech w głowie zostaną same marzenia, zwłaszcza takie do spełnienia. No i po powiedzeniu tego wierszyka zbieram palcami jakby sny z czoła Heleny i nawijam je na palce i razem je zdmuchujemy w stronę sufitu i mówimy, do kogo mają lecieć. Do kogoś, kto tam lubi sny. I to jest naprawdę wspaniałe i zadziałało. I mam wrażenie, że od tego momentu Helena zaczęła rzadziej się przebudzać. I mam nadzieję robić tak aż do momentu, gdy dorośnie i powie, że dobra mamo, <laughs> wiem, że to nie działa. Ale mam nadzieję, że będzie to zawsze pamiętać, a jeżeli nie, to za 10 lat posłucha tego podcastu i jej się przypomni i jej się zrobi miło. Drugą metodę na dobre sny dała mi Zosia Zborowska i wprowadziłam to po zaklęciu, czyli rysowanie na czole dziecka palcem czegoś, co chciałoby, żeby mu się przyśniło. I pytam, co byś chciała dzisiaj mieć za oczami w nocy? I Helena mi mówi na przykład, jak lecimy samolotem do babci. No więc rysuję jej paluszkiem słońce na czole, jakieś chmury, samolot, panią pilot. No i Helena zamyka oczy i zasypia. I czasem robię to sobie też sama i myślę przed zaśnięciem, jak chciałabym, żeby mi się przypomniały jakieś fajne rzeczy albo przyśniły wakacje w hamaku. Nie działa, <laughs> ale to nie chodzi o to, żeby działało, tylko żeby nam było miło. Życie ma być miłe, ludzie. No, ale co jeszcze daje nam tulenie? Już 10-sekundowe przytulenie obniża ciśnienie krwi, wyrównuje tętno, zwiększa oksytocynę i dopaminę, zmniejsza kortyzol, buduje poczucie zaufania i poczucie więzi, zmniejsza poczucie samotności. Już nawet w słynnych parkach rozrywki, słuchajcie, w Disneylandzie jest taka zasada, która już tam na szkoleniu dla osób, które pracują tam w kostiumach, przebrani za różnych bohaterów z bajek, że podczas przytulenia to dziecko samo ma zwolnić uścisk. Czyli mają przytulać dziecko, na przykład taka myszka Miki, ma przytulać dziecko tak długo, jak ono samo chce i ono zrezygnuje z przytulenia. I jak jedna z osób pracujących tam napisała na TikToku, cytuję: czasem nie mówię, że tam pracowałam, tylko przytulałam profesjonalnie przez 6 lat, bo to było ważniejsze niż jakakolwiek parada.
I bez kitu, no jak oglądałam dzisiaj nagrania właśnie tych wielkich maskotek tulących dzieci przez nawet minutę albo dwie w przykucu, głaszczących je po plecach, te dzieci takie wtulone w tych ulubionych bohaterów, to się popłakałam. <laughs> Bo to jest tak wzruszające, że po pierwsze to spełnia dziecięce marzenie, żeby się przytulić do myszki Miki, a po drugie dzieci kochają się przytulać. Dlatego powinniśmy brać od nich przykład, niezależnie od wieku. Przytulanie się jest wspaniałe, no przytulajmy się wszyscy, do każdego. Przytulajmy partnerów i partnerki, przytulajmy przyjaciół, jakich widzimy, rodziców, dzieci, dzieci koleżanek, jeśli chcą się tulić i przybiegną szczęśliwe i stęsknione. I jako nigdy, jako pierwsi nie zwalniajmy uścisków wobec osoby, która przychodzi się do nas wtulić. Przytulanie jest genialne. No, dużo się mówi o przytulaniu drzew. Za Google przeczytałam, że Shinrin Yoku jest prozdrowotną praktyką polegającą na obcowaniu z naturą, głównie w lasach. I brzmi to mega spoko. Nie wiem, czy przyjemnie się jest tulić z perspektywą ugryzienia przez kleszcza. Ja bym chyba się nie umiała zrelaksować, ale mam książkę o obcowaniu z drzewami i właśnie tuleniu ich też i chyba się tym bardziej zainteresuję, bo to może być po prostu ciekawe. Skoro ma swoją japońską nazwę, to znaczy, że jest medytacyjną praktyką, jakąś służącą pewnie rozwojowi duchowemu i to fajnie, nie? I grzebiąc w internecie i przygotowując się do tego odcinka, znalazłam nawet profesjonalne salony przytulania i one nie są w Japonii, tylko w Polsce. Serio, za 30 minut przytulania 49 zł. Co to oznacza? Że ludzie potrzebują się przytulać. Że są w stanie uznać to za taką samą potrzebę jak zrobienie zakupów czy pójście do kina. Nie wiem, czy ten salon przytulania jeszcze istnieje, ale czytałam artykuł pewnego dziennikarza, który poszedł przetestować tę usługę i wyszedł uśmiechnięty i zrelaksowany, mimo że na początku czuł się mega zawstydzony. Czego wam dzisiaj życzę? No, żebyście przytulali się częściej. Sami do siebie, do drzew, do bliskich, do dzieci, do psów, kotów, do kogo tylko możecie. Przytulanie jest ekstra. Nie tylko w czasie, kiedy nam jest smutno, ale po prostu zawsze. I gdy tylko mamy okazję, to podreperujmy sobie nasze rezerwuary oksytocyny sobie i naszym dzieciom. No i tego Wam chyba życzę. Dziękuję Wam za słuchanie. Bardzo dziękuję marce Kinder Mleczna Kanapka za patronowanie temu odcinkowi i zainteresowanie się i nas tematem tulenia. Także wysyłam Wam uściski i do usłyszenia. Pa!